Monolith Films przedstawia
Pobudka, śpiochu!
najsławniejsza pszczółka na świecie
Maju, gdzie cię niesie?
No już, dosyć!
na nowo w tarapatach.
Koniku! Bez paniki, królowo!
O, słoneczny kamień!
Sytuacja pod kontrolą!
Zgrany duet
Uwaga, zakręt!
na tropie
Macie krzepę.
skarbu.
Chcę, byście dostarczyli to królewskie jajo. Życie moich braci zależy od niego.
Będzie z niespodzianką. Gucio!
Oddział naprzód marsz!
Dajcie mi księżniczkę!
Księżniczkę? Siemka! Chodu!
Brać ich!
Uwaga!
Pszczółka Maja, mały, wielki skarb. Wkrótce wleci do kin.